Myślę, że w takich pięknych okolicznościach przyrody, czyli nad Śnieżką, chciałem Wam powiedzieć, pokazać swoją zabudowę do kampera, kampera Yarisco. I najpierw nasz piękny patent, żeby się nie świeciło cały czas, że jest otwarty bagażnik, to trzeba zamknąć. I co my tu mamy? Chodź, Marzena, bo musimy trochę poopowiadać. Zobaczcie, mamy tutaj prysznic, mamy tutaj, Marzena, tutaj poproszę, stację ładowania, która automatycznie się ładuje podczas jazdy z zapalniczki samochodowej. Mamy tutaj moją zabudowę, mamy wodę. I teraz uwaga, mamy tutaj piękne zamykanie. Cyk, wysuwamy. Tutaj jest prowadnik kablowy, w którym, jak widzicie, wszystko ładnie jest pochowane, żeby się nie brudziło i żeby się ładnie było. Teraz tak, my zrobimy dzisiaj to, bo będziemy gotować sobie tutaj kawę, czyli potrzebujemy więcej miejsca. Mamy ładny stolik, no ale jak będziemy gotować kawę, to dzisiaj na czajniku, tak? No bo dzisiaj nie ma czasu, czyli trzeba prądu. I proszę bardzo, prądu, cyk, trzy gniazdka. Włączamy tutaj, włączamy i no nie wiem, czy włączyłem, czy wyłączyłem, nie mam pojęcia. Ale żeby zagotować, to trzeba wodę, czyli trzeba włączyć pompkę do wody. I muszę powiedzieć, że to tutaj kosztuje 20 zł. A woda kosztuje, baniak kosztuje też 40 zł na Allegro. I jak się naleje wodę, o, za dużo, cyk, to trzeba włączyć. Proszę bardzo, włączone. Ale jak widzicie, do pracy ta wysokość jest odpowiednia, ale do siedzenia jest nieodpowiednia, ponieważ jest za wysoko. Dlatego wychodzi tu taki magiczny dzyndzelek i jak będziemy sobie siedzieć i pić kawkę, to musi być odpowiedni stolik do tego. Czyli zamykamy i tu mamy stolik. Dodatkowo możemy sobie dorabiać. Mamy kurzą łapkę, czyli to jest tak naprawdę kij do malowania. I możemy sobie tutaj to wszystko podeprzeć, proszę bardzo, cyk, żeby było raz, że stabilne. O, czekajcie, cyk, zakręcamy i widzicie, wtedy ten ciężar jest na drugiej stronie. No i tak, jak kawa, to oczywiście szybko dostępne wszystko, bo jedziemy i biorę kubeczek magiczny, no bo wiadomo, kubek musi być, ale nie muszę brać stąd, bo chodźcie zobaczyć.
Tutaj wszystko jest. Tu jest magia, tak? Mamy kawę, kubeczki, tu jakieś wapno, D3, herbatę, słodzik, co tam chcemy i to jest również nasz zlew. To możemy zabrać, położyć tutaj, a tutaj możemy umyć później wszystko i jak będzie trzeba, to zabieramy i wylewamy wodę. Ale dla nas na razie to jest miejsce, gdzie leżą nasze przybory. I teraz zobaczcie, jeszcze tutaj jest taki magiczny patent, żeby to nie czaskało, to tu jest rzep, po tej stronie też jest rzep i naciągamy i wtedy jest bardzo ładnie sieć. Tu się już gotuje woda. Wszystko pod ręką. Pamiętajcie, jak jedziecie, wszystko musi być pod ręką. Cyk. Robimy kawę, a przy okazji opowiem tak. Czajnik zabiera 12% z tego pięknego stacjonarnego akumulatora mobilnego. Także śmiało można ładować, jak się dużo jeździ. Mamy oczywiście również panel na dachu, który jeszcze nie jest podłączony, ale będzie podłączony i będziemy z niego korzystać. Także zobaczcie, cak, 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 wszystko jest gotowe. Zamykamy. Tak, tu mamy jeszcze namiot i magiczną lodówkę kompresorową, która również się ładuje z gniazdka zapalniczki samochodowej lub może się ładować z tego mobilnego powerbanka. No i teraz jeszcze magia tutaj się podzieje, ponieważ wnętrze też jest wyposażone we wszystko, co trzeba. Proszę bardzo. Kuchenka dwupalnikowa, gaz i przejściówka. Pamiętajcie, że jesteśmy 4 garki, sól, pieprz, sztućce i zapałki, a z tyłu jeszcze mamy płyn do mycia. Tu są nasze zabudowa do kuchenki, jeżeli wieje, czyli taka osłona. Papier, co tam sobie wrzucicie i deseczki. Tu jest nasze jedzonko na rzepy, żeby nie ruszało się. Proszę bardzo. No i to jest nasza menażka, w której jemy. Są dwie sztućce mamy tutaj. No i co? Są. Cyk. Tu jest dodatkowo specjalnie magnesy, żeby się zamykało. I my w tym czasie, jak rozmawialiśmy, to właśnie zagotowała się woda. Wyłączamy, chowamy. O, tak, chowamy, zalewamy. Tu trochę lejemy. Jest lakierowane, także nie martwcie się. Resztę oczywiście opróżniamy, bo gorące.
I musimy, nie wiem Marzena czemu z tej strony nagrywamy, ale i łyżeczka oczywiście tutaj, żeby była dostępna. Ja wiem, powinienem umyć, ale ja tego nigdy nie robię. Czajnik ma też swoje miejsce. Tutaj. Cyk. Jest schowany, żeby był dostępny. A to jest tak. I teraz tak, jeżeli chcemy to złożyć, no bo w sumie już nie potrzebujemy, to cyk, to bierzemy tutaj. Naszą kurzą łapkę też. Ona jeszcze nie jest idealnie dopasowana do wszystkiego, ale naprawdę zdaje rezultat. Cyk. To się chowa. Zabudowa wjeżdża. Zamykamy. I uwaga, mamy zrobioną kawę. Ja wam teraz na chwilkę tu postawię, bo powiem wam jeszcze o jednej rzeczy. To jest nasz patent. Uwaga, zobaczcie tutaj. Jak jest ciemno, to jest jasno. Tu się palą lampki, a tu jest wyłącznik. I wszystko jest ładnie, zobacz, zobacz tutaj, pokaż Marzena. Filcem obite, czy to matą jakąś, żeby nie było widać. Tu jest cała elektryka za tym. Tu jest tylko włącznik, tutaj o tu. Myślę, że tak musisz Marzena pokazać, żeby nie było tu, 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 tu. Widzicie, nic nie widać. A jak jedziemy, żeby nikogo nie korciło, to bierzemy zawsze sobie, zakrywamy to filcem. I teraz, pamiętacie, żeby się nie świeciło? Cyk. Cyk, kawa gotowa, zabudowa. Ludzie na parkingach z kamperów mi pokazują tak, jak w Yarisie można zmieścić lodówkę i kuchnię. I światła. No, jak można? No, jak się chce, to można. Także zapraszamy do dalszej podróży. No możemy wam pokazać jeszcze z zabudowy naszą... O, chodź Marzena, tu powiemy. Zobaczcie. Tu musisz, Marzena, pokazać, tak? To jest mobilny power, mobilna stacja ładowania. Tu jest, o, tu się odkleiło, czyli parę rzeczy trzeba będzie poprawić. Tak, tu się automatycznie ładuje. Tu jest zapalniczka samochodowa do tego, kuchni, nie kuchni, do lodówki tutaj, ale ona po prostu tak dobrze trzyma zimno, że my ładujemy ją tylko podczas podróży, nawet przez całą noc. Tu jest przeduszka do tej kuchni. Teraz uwaga, ja zawsze to wyłączam, ponieważ bierze mi 6 W ta lampka z tego przedłużacza. To był nieprzemyślany zakup, ja ją po prostu zniszczę. No i tu mamy jeszcze w razie czego specjalnie podłączoną ładowarkę, gdyby coś trzeba było ładować. To wszystko tutaj ma specjalne takie, widzicie, nie wiem jak to nazwać, trzymaki na kable, żeby było możliwe. I tu jest tak, to jest specjalna przedłużka kupiona, że tu mogę jeszcze podłączyć panel solarny, tu, tutaj, i będzie się ładować i z panela solarnego, i wtedy jak będę jechał, a tu mam kable do tego, tylko że na razie muszę to zrobić. No i tyle. No i jedziemy albo oglądamy zachód, którego nigdy nie będzie.
Ja, jak widzicie, zrobiłem przepyszną kawę i napełniam się tym widokiem, a Was zapraszam do komentowania, lajkowania i widzimy się w następnym filmie. Śledźcie naszą wyprawę na Nordkap.